Witam, w tym odcinku zrecenzujemy sobie sałatę lodową. Jak zawsze mamy tak, nasza sałata jest zapakowana w taką oto lekką folię, którą jest bardzo do zerwania. Mamy tak, mamy podstawowe informacje takie jak firmę, czyli A Grupa Pulpi, mamy tutaj oraz w każdym produkcie, którym spotykamy się, kod kreskowy. Teraz się nasz produkt odpakujemy. Tak wygląda odpakowana nasza sałata. Ciekawostki. Teraz sobie zobaczymy, co się składa w naszej sałacie. Co jest kurwa? W środku coś takiego i taki chuj? Ja pierdolę.